W odtwarzaczu naszego radia The Cure Lullaby. Mam nadzieję, że Państwo również macie otwartego Mixclouda, ponieważ tam można słuchać radia w pełni, można doświadczyć radia w pełni, również muzyki. A tymczasem mamy 11:18, jest to audycja Halo Dzień w Halo Radiu i ja już jestem połączony z dziewczynami, z paniami z Centrum Młodzieżowego Międzyczas. Halo, halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Inicjatywa oddolna, inicjatywa obywatelska, ale inicjatywa również młodzieżowa, zlokalizowane w Mińsku Mazowieckim Międzyczas. To miejsce stworzone przez młodych i dla młodych jest wyjątkowe, bo ukazuje wymierne efekty dialogu pomiędzy młodzieżą a decydentami. Kto jest młodzieżą, a kto decydentami? Pani Eliza Bujalska.
Zdecydowanie tak. Młodzieżą są mińscy nastolatkowie.
Mhm.
Wszystko rozpoczęło się od pierwszego spotkania Międzyszkolnej Inicjatywy Samorządowej, czyli tak naprawdę przedstawicieli samorządów uczniowskich z mińskich szkół w 2018 roku. I to oni po raz pierwszy na swoich wewnętrznych spotkaniach, ale później również na spotkaniach z panem burmistrzem miasta rozmawiali o tym, że w mieście przydałoby się miejsce dla młodych z ofertą, która dla młodych jest ciekawa, atrakcyjna, czyli jak najlepiej tworzoną przez młodych ludzi.
No właśnie, no bo tylko młodzież wie, co w młodzieży piszczy, <laughs> można powiedzieć, ale również jak mniemam, jak w zasadzie rzeczywistość w Polsce pokazuje, no nie było wcześniej wielu takich inicjatyw. Czy w ogóle były takie inicjatywy wcześniej w Polsce? Bo wydaje mi się, że chyba nie.
W Polsce generalnie dostrzega się potrzebę tego, aby oferta kulturalna, oferta spędzania wolnego czasu była również dostosowana do młodzieży, ale w bardzo dużym stopniu jest to oferta tworzona przez dorosłych.
Mhm. No właśnie.
Przedstawiciele domów kultury, czy samorządów, czy szkół dostrzegają, że no, musimy tutaj zadbać o naszych nastolatków, którzy już nie są dziećmi. Natomiast my mówimy o idei centrum młodzieżowego, która jest bardzo rozpowszechniona w krajach Europy Zachodniej, Skandynawii, czyli takiego miejsca, takiej przestrzeni, która jest tworzona przez młodych, dla młodych, dla siebie nawzajem. Tutaj jest łączony element edukacji takiej obywatelskiej, poczucia odpowiedzialności, sprawczości też, że sami możemy coś zrobić, ale też w towarzystwie wsparcia osób dorosłych, osób, które mają przygotowanie i doświadczenie do pracy z młodzieżą w takiej pozaformalnej strukturze. Więc jest to dość znacznie inna inicjatywa niż kluby młodzieżowe czy młodzieżowe domy kultury, gdzie oferta jest narzucona z góry, jest przedstawiona, zapisujemy się na zajęcia.
Mhm. No tak.
Tutaj chcemy, aby to młodzież to tworzyła i wyraźnie widać, że młodzież w Mińsku Mazowieckim czuje bluesa, wie, o co chodzi i jak najbardziej w to wchodzi i tworzy i działa.
O tym, że młodzież w Mińsku Mazowieckim czuje bluesa, świadczy sam właśnie projekt i sam MIS, czyli Międzyszkolna Inicjatywa Samorządowa. Jak czytam tutaj w briefingu, kiedy się przygotowywałem do rozmowy, powiedziały nam dziewczyny, że ideą stworzenia w mieście na centrum na wzór europejski rozpromowała właśnie pani Eliza Bujalska. Więc była pani mentorką, jest pani mentorką, rozumiem, tej inicjatywy, ale ja bym chciał w takim razie oddać głos członkiniom Międzyszkolnej Inicjatywy Samorządowej, ponieważ to one mogą najlepiej chyba powiedzieć, ocenić może też współpracę i określić w zasadzie, na czym to polega, ponieważ Międzyszkolna Inicjatywa Samorządowa to jest coś bardzo ciekawego dla mnie, ponieważ no, samorządy, jak wiemy wszyscy, zawsze funkcjonowały w szkołach, ale to jest inicjatywa międzyszkolna. Jak to się stało, pani Dominiko?
No to jakby sam początek, no to Eliza nam to jakby zaczęła i zaprosiła wszystkie samorządy do współpracy. Samorządy różnych szkół z całego miasta, z różnych dzielnic, no połączyły siły, w tym ja jako przewodnicząca jednej ze szkół.
Mhm.
I dzięki temu, że się spotkaliśmy, mogliśmy omówić różne sprawy, między innymi to, że w naszym mieście brakuje właśnie miejsca dla nas, dla młodzieży, gdzie moglibyśmy spędzać razem czas, osoby z różnych szkół.
I 150 złotych na to miejsce.
Tak, <laughs> 150 tysięcy.
A, 150 tysięcy, przepraszam, głupi błąd. <laughs> 150 tysięcy złotych, tak, tak, bo jak czytamy właśnie tutaj, grupa członków MIS-u napisała wniosek do budżetu obywatelskiego. Napisaliście wniosek i zdobyliście 150 tysięcy złotych na remont, adaptację i wyposażenie takiego miejsca.
Tak, jakby samo zdobycie to nie przyszło też tak łatwo. Był cały proces, między innymi jakby promowania tego, że jest taki pomysł, rozpowszechnianie tego w szkołach, przez internet, na Facebooku. Jakby dużo pracy w to włożyliśmy i się to opłaciło, bo udało nam się jakby wygrać ten budżet i można było też zauważyć, że jakby podniosła się liczba osób głosujących w tych najmłodszych kategoriach wiekowych.
A no właśnie, najmłodsze kategorie wiekowe, to jakie są to kategorie wiekowe? Kto był zaangażowany w ten projekt? Może niech odpowie teraz pani Aleksandra Kluj.
Niestety chyba nie będę w stanie na to pytanie odpowiedzieć, dlatego że w międzyczas zaangażowana jestem dopiero od kilku miesięcy.
Mhm.
Nie uczestniczyłam w pracach Międzyszkolnej Inicjatywy Samorządowej.
To zostawmy to pytanie na później.
Będę wspierać młodzież z perspektywy osoby dorosłej. Myślę, że Eliza lub Dominika lepiej na to pytanie odpowiedzą.
Dobrze, to ja to pytanie zadam już za moment. W takim razie ja się chciałem zapytać, bo jak pani powiedziała, jak zrozumiałem, jest pani właśnie zaangażowana w ten projekt od niedawna i jest pani w tym projekcie jako osoba, no już nie przedstawicielka młodzieży, tylko osoba dorosła. W takim razie z tego, co się dowiedziałem, nikt dorosły niczego nie narzuca, to młodzi decydują, co chcą robić i kiedy. Co więcej, decydują o tym, jak centrum wygląda i kto tam pracuje. Czy to znaczy, że nie ma żadnej koordynacji? Czy jak wygląda koordynowanie tego projektu od strony, można powiedzieć, takiej merytorycznej?
Myślę, że najodpowiedniejszym słowem będzie towarzyszenie, dlatego że młodzi ludzie w Centrum Młodzieżowym potrzebują przede wszystkim swojego rodzaju wsparcia osoby dorosłej, która z trochę innej perspektywy jest w stanie spojrzeć na pomysły, które mają, czy na problemy, z którymi się mierzą.
Mhm.
Więc w ten sposób bym to określiła. I faktycznie w planie mamy, bo to się jeszcze nie wydarzyło, zatrudnienie kogoś takiego.
Mhm.
Wciąż szukamy określenia, jak takie stanowisko miałoby się nazywać. Pojawiają się najróżniejsze pomysły, takie jak zegarmistrz, mentor, tutor. Cóż, wynika to z faktu, że w Polsce w zasadzie nie ma nazewnictwa towarzyszącego pracy z młodzieżą, co też już w jakiś sposób obrazuje skalę Chyba takiego niedocenienia tej grupy społecznej jako osobnej w odróżnieniu od dzieci zwłaszcza.
Mhm. No właśnie, to są albo dzieci, albo jeszcze niewychowani jacyś, czy nieukształtowani przyszli dorośli.
Tak.
<laughs>
Zgadza się. I stąd też bardzo często dorośli ludzie mają w sobie pewien lęk przed tym, by współdzielić odpowiedzialność z tymi młodymi ludźmi. Już nie mówię o oddaniu w pełni tej odpowiedzialności, a tak chcielibyśmy, żeby w międzyczasie się działo.
To prawda.
Więc nawet jeżeli w Centrum Młodzieżowym osoba dorosła będzie zatrudniona, a będzie, to tak czy inaczej to młodzież będzie decydowała o tym, kim ta osoba będzie. To oni przeprowadzą proces rekrutacji i dzięki temu mamy nadzieję, że ta współpraca będzie przebiegała na takich torach mocno partnerskich.
Świetnie, relacje partnerskie są bardzo ważne, zwłaszcza przy współpracy z młodzieżą właśnie. O tym za moment więcej. Proszę z nami zostać. Za jakieś 5 minut wrócimy do rozmowy. Porozmawiamy wtedy więcej o projekcie Centrum Młodzieżowego Międzyczas. Moimi i Państwa gościniami są Eliza Bujalska, Dominika Złotkowska i Aleksandra Kluj z Centrum Młodzieżowego Międzyczas. Halo dzień, 11:32. Felietony, felietony, felietony. Dzisiaj również, tak jak i codziennie w tygodniu, felieton o 12:50 najbliższy. To będzie felieton Agaty Diduszko-Zyglewskiej. O 14:50 felieton Arkadiusza Szczurka. O 16:50 felieton Ziemowita Szczerka, a o 18:50 felieton Sylwii Hutnik. Serdecznie zapraszamy. A tymczasem my się już ponownie łączymy z gościniami naszego programu. Dzień dobry, pani Eliza Bujalska, pani Dominika Złotkowska i pani Aleksandra Kluj. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W poprzedniej części mówiliśmy już, wspomnieliśmy trochę o projekcie Centrum Młodzieżowego. Ja chciałem właśnie, może ponowię to pytanie, bo jest to dla mnie bardzo ciekawe. Kto najmłodszy, od ilu lat, od jakiego wieku można się w tej organizacji, w tym Centrum Młodzieżowym, czy może i nawet w międzyszkolnej inicjatywie samorządowej udzielać?
To może ja odpowiem.
Proszę.
Międzyszkolna Inicjatywa Samorządowa zrzesza samorządy uczniowskie szkół mińskich. I no, najmłodszy wiek tutaj jest dyktowany tym, w jakim wieku są członkowie zarządu samorządu uczniowskiego w danych szkołach. Z praktyki widzimy, że są to najmłodsi to są raczej szóstoklasiści, ale w znacznej przewadze siódmo-ósmoklasiści, czasem zdarza się ktoś młodszy, więc tutaj nie ma sztywnych ram, to bardziej wynika z tego, jak akurat szkoła przygotowywuje się do wyborów samorządu uczniowskiego.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o Centrum Młodzieżowe, no tutaj jest już zupełnie inna kwestia i to jest też pewien aspekt, który jest wypadkową wielu rozmów, konsultacji, dyskusji rówieśników, nastolatków z samorządów, ale też nie, z organizacji pozarządowych i różnych młodych wolontariuszy, którzy mniej więcej oszacowali ten wiek taki dolny na 13 lat.
Mhm.
Od 13 roku życia na pewno będziemy zapraszali wszystkie osoby nastoletnie do Centrum Młodzieżowego Międzyczas. A jeszcze wspomnę, że wcześniej Dominika opowiadała o dużym sukcesie budżetu obywatelskiego i dużym procencie młodych osób, które zaangażowały się w głosowanie, co rzeczywiście wcześniej było dosyć rzadkie.
Tak. To imponujące.
I ja tutaj jak najbardziej podkreślę, bo ja dobrze pamiętam, że to było ponad 30% wszystkich głosów pochodziły od osób w wieku do 25 roku życia. Tutaj akurat było od 0 do 25 roku życia, bo każdy mieszkaniec Mińska Mazowieckiego może głosować.
Mhm. Świetnie, to jest bardzo dobra informacja. W zasadzie, czy można powiedzieć, że to też jest bardzo demokratyczna inicjatywa, ponieważ opiera się na głosowaniu? Pani może Dominika Złotkowska. Niech opowie.
No, myślę, że <laughs> no tak, bo jak jest głosowanie i ludzie głosują, to znaczy, że chcą tego miejsca, tak?
No właśnie, ale czy, ponieważ jest to miejsce, w którym dorośli się nie udzielają w takim sensie, że nie mówią, nie każą niczego <laughs> robić. Można powiedzieć z jednej strony, że no, ja tak powiem kolokwialnie, no starych nie ma, można robić co się nam podoba, ale czy to tak rzeczywiście wygląda? Czy to jest samowolka, czy dochodzi do jakiejś, można powiedzieć, samoorganizacji?
Myślę właśnie, że cała idea tego Centrum Młodzieżowego będzie polegać na tym, jak na takim zaufaniu, na tym, że jeżeli pewne osoby przyjdą, to przyjdą do miejsca czystego i nie zastaną miejsca ześmieconego przez inne osoby.
Mhm. Mhm.
I to jest na takim właśnie zaufaniu i na tworzeniu wspólnego miejsca, gdzie każdy, kto przychodzi, to o to miejsce będzie się troszczył.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że po prostu wszyscy są tam zaangażowani w utrzymanie tego centrum. Ale czy można również powiedzieć, że to funkcjonuje bez planu, czy istnieje jakaś organizacja, jakaś wewnętrzna struktura, która pozwala utrzymać miejsce i również ludzi się tym zajmujących, młodych ludzi w organizacji?
Na ten moment nie mamy jeszcze żadnej organizacji, ale planujemy ją założyć, aby Międzyczas mógł być zarządzany przez właśnie taką organizację, która byłaby stricte pod Centrum Młodzieżowe. Na ten moment nasze Centrum Młodzieżowe znajduje się w piwnicy Miejskiego Domu Kultury, więc wszelkie środki, które są przeznaczone na rozbudowę tego miejsca, są na razie jakby w kieszeni Miejskiego Domu Kultury.
Mhm. Okej, czyli Miejski Dom Kultury gospodaruje tymi środkami. Pani Elizo, proszę.
Miejski Dom Kultury wspiera i pośredniczy w gospodarowaniu tymi środkami, ale to, na co one są spożytkowane, jest również w gestii młodzieży.
Mhm.
To na przykład właśnie grupa projektowa nastolatków wybrała szczegółowo, jakie tam będą się znajdowały gry planszowe, jakie sprzęty, jakie wyposażenie. Pozostawiamy w tej takiej współpracy opartej na zaufaniu kwestię na przykład doboru gruntu czy farby do podkładu na ściany już do osób, które rzeczywiście też mają w tym doświadczenie, czyli takich właśnie dorosłych towarzyszących, natomiast pozostałe kwestie są decyzją młodych osób.
Mhm.
A jeszcze w kontekście tej struktury i takiej organizacji, to może Ola też dopowie o pomyśle Rady Programowej i zaangażowaniu też młodzieży w decydowanie o tym, co tam właśnie się będzie działo, w jakiej strukturze.
No właśnie, do tego chciałem dojść, ponieważ no, zbliżamy się już do tego momentu, ale no, ja powiem tylko jeszcze szybko ze swojego doświadczenia w moim małym mieście, w którym się wychowałem.
Nie było co prawda takich organizacji, był właśnie Dom Kultury. Ja chodziłem na zajęcia plastyczne i bardzo się tam rozwinąłem artystycznie. I mam nadzieję, że właśnie młodzi ludzie mogą się rozwijać również w kierunkach swoich pasji. I czy te właśnie, i tutaj już właśnie pytanie kieruję do pani Aleksandry, czy młodzież ma właśnie zorganizowane również warsztaty, czy jak wygląda taka merytoryczna organizacja tego, czy zapewnione są również środki na wspieranie po prostu pasji i rozwoju młodego człowieka?
Cóż, środki zapewnione oczywiście są. Natomiast myślę, że tym różni się Centrum Młodzieżowe od choćby Domu Kultury, że w tym przypadku młodzieży nie są w żaden sposób narzucane warsztaty czy inne zajęcia, w które młodzież musi się zaangażować.
Mhm.
I to jest chyba klucz tego wszystkiego, że to młody człowiek musi przyjść czy do tej osoby, która pracuje w Centrum Młodzieżowym, czy po prostu zebrać znajomych i powiedzieć: hej, a może na przykład zorganizowalibyśmy warsztaty z robienia makramy albo z odrestaurowywania mebli.
Sam decyduje.
Oczywiście pewnie jakieś tam limity będą obowiązywały, nie wszystko da się zrobić, ale też chcielibyśmy, żeby te zajęcia dodatkowe organizowane były w ramach umiejętności, które posiadają młodzi ludzie. To nie zawsze będzie odbywało się tak, że ściągamy kogoś wyspecjalizowanego, kogoś dorosłego właśnie, tylko świetnie byłoby, gdyby młodzież czuła się już na tyle pewnie, by wziąć sprawy w swoje ręce, żeby na przykład ktoś, kto ma talent plastyczny, organizował warsztaty plastyczne. Wczoraj choćby rozmawialiśmy ze znajomymi z innego centrum młodzieżowego w Polsce, którzy wspominali o tym, że jeden z chłopaków, który lubi jojo, poprosił o to, by więcej tego sprzętu w ich centrum młodzieżowym zorganizować i ściągnął kilkanaście osób, których uczył obsługi tego jojo.
Jasne. Mhm.
Więc tak mniej więcej mamy nadzieję, że będzie to działało, chociaż oczywiście też mamy świadomość, że to jest proces, bo młodzież, która do tej pory raczej nie jest przyzwyczajona tego, że oddaje im się tę możliwość decydowania o tym, co mają robić, to być może na samym początku nie będzie w stanie nawet odważyć się na to, by z pewną propozycją przyjść.
Oczywiście. No tak, samorządowa czy samoorganizacyjna inicjatywa również wymaga przyzwyczajenia do sprawczości, nie? Bo trzeba być przyzwyczajonym do tego, że ma się siłę sprawczą, do tego myślenia, że okej, mam pomysł, okej, to w takim razie mogę to zrobić, mogę to zrealizować.
Oczywiście.
No ale właśnie, czy są jakieś akcje promocyjne pomagające wprowadzić to w obieg młodego społeczeństwa Mińska Mazowieckiego?
Dokładnie.
Tak, ta kampania promocyjna właśnie się rozpoczęła i nasze spotkanie też jest jednym z etapów mówienia o tym, czym jest Międzyczas. Muszę powiedzieć, że skupiamy się nie tylko na mówieniu o tym konkretnym centrum młodzieżowym, ale też na promowaniu idei centrów młodzieżowych jako takich, zwłaszcza że w Polsce one po prostu nie funkcjonują albo funkcjonują w może niedostatecznej liczbie, by społeczeństwo mogło zdawać sobie sprawę, jakie cele takim organizacjom przyświecają.
Mhm. Mhm.
I cóż, muszę powiedzieć, że zainteresowanie jest spore. Mam wrażenie, że trafiliśmy też w odpowiedni czas. Ten timing, jak wiemy, w organizowaniu nowych rzeczy jest cenny. Coraz więcej mówi się o sprawczości, coraz więcej mówi się o partycypacji młodych ludzi, o tym, by podejmowali decyzje, by mogli decydować o sobie samych.
Mhm.
I nie mówię tutaj o tych, którzy mają 18 lat, tylko właśnie o tej niezagospodarowanej młodzieży w przedziale powiedzmy od 13 do 18 roku życia. Wracając jednak do promocji, to faktycznie te działania się rozpoczynają, staramy się promować w różnych rodzaju mediach, no ale oczywiście główną naszą grupą docelową jest młodzież z Mińska Mazowieckiego.
Mhm.
Cóż, przekonamy się, myślę, bardzo szybko, czy nasze działania są skuteczne, natomiast też mamy świadomość tego, że nie wszystko da się zrobić od razu i młodzież musi najpierw poznać, przyjść, przekonać się, że to jest fajne miejsce.
Oczywiście, to jest proces.
Do tego stopnia, że mamy nadzieję, w pewnym momencie zaczną przychodzić ludzie sami, bez tego emocjonalnego zaplecza w postaci kolegi czy koleżanki, bo będą przekonani, że tutaj czują się bezpiecznie, że mogą tutaj spędzić czas w absolutnie dowolny sposób, że w międzyczasie nic absolutnie nikomu nie narzuca.
Czy międzyszkolna inicjatywa samorządowa również angażuje się w projekty w samych szkołach, na przykład promujące tę inicjatywę? Pani Dominiko, pani, czy dobrze rozumiem, pani Dominika Złotkowska, pani jest członkinią również Międzyszkolnej Inicjatywy Samorządowej, prawda?
Tak, prawda?
Czyli w takim razie jakby pani mogła w sumie się na ten temat wypowiedzieć, wydaje mi się, że jest pani najbliżej tego clue.
No myślę, że na ten moment, kiedy szkoły są pozamykane, to tak naprawdę jakichś większych działań nie ma, oprócz jakby wspierania samej idei, jakby rozpowszechniania tego, że Centrum Młodzieżowe już wkrótce się otworzy.
Mhm.
I no jeszcze jakby, no nie wiem, co tam jest jakby w planach, bo jestem członkiem, a jakby zarządza tym Eliza, więc można jej się bardziej dopytać.
To w takim razie pani Elizo, proszę o odpowiedź też na to samo pytanie, czyli czy międzyszkolna inicjatywa samorządowa również angażuje się w promowanie projektów w szkołach? No, oczywiście Ja przez szkołę mam tutaj na myśli raczej może jakieś konferencje <laughs> internetowe, ponieważ no, czy live'y, ponieważ no, szkoła chyba teraz jeszcze nie funkcjonuje tak, jak funkcjonowała przed pandemią.
Rzeczywiście w tym momencie działamy bardziej wirtualnie, ale bardzo ważną cechą charakterystyczną Międzyszkolnej Inicjatywy Samorządowej jest to, że ona ma kilka edycji. Dominika była przewodniczącą podczas pierwszej edycji, czyli te 2,5 roku temu, kiedy w ogóle pojawiła się też koncepcja po raz pierwszy i rzeczywiście młodzież mogła się spotkać i porozmawiać i okazało się, że młodzi ludzie z różnych szkół mają podobne pomysły i myśli i potrzeby i też widzą, że o, tego brakuje, a to by było fajnie zrobić.
Mhm. Mhm.
I rzeczywiście z tamtej pierwszej edycji stworzyła się grupa kilkunastu osób już bezpośrednio zaangażowanych w tak zwaną grupę projektową. No ale później czas płynął, przyszedł kolejny rok szkolny, kolejna edycja i członkowie MIS-u z tej drugiej edycji, no bo samorządy uczniowskie troszeczkę się zmieniają, tak jak na przykład Dominika zmieniła szkołę w międzyczasie,
Mhm. Jasne. Władza się zmienia.
bo skończyła szkołę podstawową, ale nadal jest osobą bardzo zaangażowaną. Druga edycja też i trzecia edycja też były zaangażowane na w najróżniejszym zakresie, bo w międzyczasie był budżet obywatelski, była cała kampania, były informacje online'owe, wirtualne, ale też na żywo były konsultacje w trakcie ferii zeszłorocznych, był piknik międzyszkolny, gra miejska, w związku z tym kilka działań było. No do czasu pandemii. Od czasu pandemii rzeczywiście to było utrudnione i przeniesione do sieci.
Mhm.
Natomiast teraz Ola wspomniała o kampanii informacyjnej, która rusza i ona jest bezpośrednio związana właśnie z naszymi z przedstawicielami młodzieży w szkołach, bo to jest świetne też pokazanie tego, że te samorządy uczniowskie są bardzo istotne, są mega ważne.
Tak.
Cały międzyczas jest właściwie takim świetnym przykładem tej sprawczości, bo gdzieś tam 2 lata temu jakaś grupa młodych osób, ale nie po prostu jakaś, tylko samorządy uczniowskie połączyły siły, zjednoczyły się, żeby powiedzieć coś wyraźnie. Tego potrzeba. Jesteśmy 2 lata później i trzecia edycja samorządów uczniowskich ma możliwość kontynuować działanie, bo to już się zaczęło dziać i to już funkcjonuje w naszej miejskiej przestrzeni.
Oczywiście.
W związku z tym to jest świetny przykład tej sprawczości, tego, że samorządy uczniowskie mają bardzo dużo do zrobienia i lada moment będziemy ich właśnie na zoomowych spotkaniach prosić o wsparcie i rozpowszechnienie wśród swoich kolegów, koleżanek, ankiet, pytań, konsultacji, bo teraz już jesteśmy na etapie tworzenia programu merytorycznego.
Świetnie. To jest naprawdę bardzo dobra wiadomość. Jak to się mówi też, no znowu tutaj ucieknę się do kolokwializmu, w kupie siła, więc Im <laughs> więcej nas będzie. Ja się też jeszcze czuję bardziej młodzieżą niż dorosłym, ewentualnie może młodym dorosłym. Dopiero 22 lata w tym roku skończę, więc ja dobrze pamiętam, jak to jeszcze w szkole wyglądało. Byłem też członkiem samorządu uczniowskiego, więc ta informacja o tej całej inicjatywie już tak w całości i o samorządzie, i o międzyszkolnej inicjatywie samorządowej i o samym Centrum Młodzieżowym jest dla mnie bardzo dobrą i pełną nadziei informacją, ponieważ no, brakowało mi tego też w szkole, że nie było tej współpracy takiej, no również już nie tylko z nauczycielami, bo przecież samorząd to nie tylko emisariusze, wysłannicy do nauczycieli, tylko również ludzie, którzy powinni wiedzieć, jakie są potrzeby młodzieży, jak zadbać o to, żeby komfort w szkole był jak najlepszy i nie tylko w szkole, poza szkołą, żebyśmy się mogli rozwijać. Moimi i Państwa przede wszystkim gościniami były pani Eliza Bujalska, pani Dominika Złotkowska i pani Aleksandra Kluj z Centrum Młodzieżowego Międzyczas. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Ja jeszcze się później odezwę, już tak na poza anteniu, bo wydaje mi się, że ten temat warto by było pogłębić jeszcze. Niestety nie mieliśmy wystarczającego czasu na to, żeby zadbać o wyczerpanie tematu, można powiedzieć, więc wszystkiego, na ten czas wszystkiego dobrego życzę, miłego dnia i dziękuję bardzo za wizytę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.